Hello, dzień dobry moi drodzy i witam Was w kolejnym Vlogtoberze na moim kanale. Słuchajcie, zostało nam siedemdziesiąt dni do końca roku. I tu przychodzę do Was z pytaniem, jak mają się Wasze postanowienia z początku roku. Dajcie znać, jeżeli jakieś mieliście, co udało Wam się zrobić z Waszej listy. Więc jeżeli mieliście jakieś cele, które chcieliście osiągnąć, ale nie do końca Wam to wyszło, to nie martwcie się, bo wciąż mamy bardzo dużo czasu, żeby wszystko zmienić i żeby nowy rok rozpocząć tak, jak chcemy i przede wszystkim z nowym mindsetem. Wypisałam sobie różne podpunkty, które chciałabym tutaj poruszyć, co ogólnie z reguły chcemy na początku roku zmienić w naszym codziennym życiu, bo te postanowienia w większości są prawie takie same i większość osób to, co ma na swojej liście, to jest poprawa sylwetki, poprawa relacji z jedzeniem, czyli chcę jeść zdrowiej, chcę być szczuplejsza, chcę być bardziej aktywna fizycznie, ale później przychodzi ta codzienność, musimy iść do pracy, nie mamy czasu, żeby gotować, nie mamy czasu, żeby ćwiczyć, no i idzie to wszystko w zapomnienie. Także tutaj mam takich parę podpunktów, bo jeżeli chodzi o zdrowe nawyki, to to poruszaliśmy w poprzednim odcinku. I pierwsze, co ogólnie napisałam, co dotyczy naszego ciała i naszych codziennych dni i naszych celów, które chcemy osiągnąć, to to, że zapominamy o tym, co już mamy i za co jesteśmy wdzięczni, bo wszechświat nie da nam tego, czego chcemy, dopóki nie będziemy szczęśliwi z tym, co już mamy. I to jest właśnie taki pierwszy punkt, żeby poczuć się dobrze w naszym ciele, żeby szanować nasze ciało i codziennie być wdzięcznym za to, że ono dobrze funkcjonuje, że jest zdrowe, że mamy dwie ręce, dwie nogi i po prostu być za to wdzięcznym. Podoba mi się to, że właśnie zaznaczyłam, że musimy docenić to, co już mamy, bo wszechświat nie da nam niczego więcej, dopóki tego nie będziemy cenić. Szanujemy swoje ciało, czujemy się dobrze z naszym ciałem, a dopiero później możemy pracować nad tym, żeby lepiej się w nim czuć, żeby ono lepiej funkcjonowało i tak z takim podejściem, żeby ono było sprawniejsze i abyśmy byli bardziej zadowoleni z tego, jak sami się w tym ciele czujemy, bo każdy z nas ma swoją granicę, jeżeli chodzi o wagę, inny wzrost, więc każdy ma swój stopień wagi, w której dobrze się czuje. Także o tym pamiętamy, nie dążymy do jakiejś perfekcji. Tutaj pierwsze, co może nam pomóc, to nie negować samych siebie, nie mówić do siebie brzydko, nie na przykład jak ktoś nam powie komplement, to też nie mówić, a nie, daj spokój, ja wcale tak nie wyglądam, albo a tam przesadzasz, nie mówić niczego takiego, zawsze dziękować za komplement i też sami siebie nie negujemy, bo często, szczególnie kobiety, patrzymy na siebie w lustrze i mówimy, ale ja beznadziejnie dzisiaj wyglądam, ale to jest nie tak, to mi się nie układa, to jest brzydkie, tak nie podoba mi się, no okropnie wyglądam, no więc czegoś takiego nie wypowiadamy na głos, nawet w naszej głowie staramy się tego nie mówić I tutaj to, co ja mogę Wam polecić, to książka Cztery umowy. Ja tę książkę czytałam już jakiś czas temu i to, co z niej wynosimy, to właśnie taka nauka, że zawieramy umowę sami ze sobą. I jeżeli tą umowę zerwiemy, to musimy od początku wszystko zaczynać i dzięki temu wyrabiamy sobie taki schemat i bardziej potrafimy szanować samych siebie. No i przede wszystkim zawieramy te umowy, które są bardzo ważne, aby doceniać to, co już posiadamy. Także bardzo Wam polecam książkę Cztery umowy, bo to faktycznie może sprawić, że będziecie dla siebie trochę lepsi, będziecie traktować siebie tak, jak traktujecie swoich najlepszych przyjaciół. I to jest naprawdę turbo istotne do tego, aby jakieś zmiany w swoim życiu dokonać, bo jeżeli my nie pokochamy siebie, nie będziemy samych siebie traktować z szacunkiem, a nie będziemy do siebie mówić miło, no to jak chcemy być lepszymi ludźmi, albo jak chcemy po prostu być lepsi dla siebie. Także traktujemy siebie jak swoje najlepsze przyjaciółki, bo do nich nigdy nie powiedzielibyśmy stara, wyglądasz okropnie, a do siebie czasami potrafimy takie rzeczy powiedzieć. I ja to właśnie też zauważam, nie tylko w wyglądzie, ale przez to wszystko bagatelizowałam trochę moje problemy ze zdrowiem, bo uważałam, że trzeba zacisnąć zęby i dalej robić niektóre rzeczy, że co tam, że boli, trzeba zaciskać zęby. Także książka Cztery umowy do zapisania. Punkt numer dwa to są już konkretne przykłady, czyli na przykład chcemy polepszyć swój stosunek z jedzeniem, chcemy polepszyć swoją sylwetkę. I jakie kroki codziennie podejmuję, aby to faktycznie zadziałało. I to, co ja polecam, bo akurat jeżeli chodzi o kontrolę, to jestem w tym idealna. I tutaj też bardzo ważna rzecz, ani w jedną, ani w drugą stronę nie powinniśmy iść. Najważniejszy jest ten balans. I tak jak ja zbyt bardzo lubię kontrolować niektóre rzeczy, to też nie jest zbyt dobrze, już o tym Wam mówiłam w poprzednich vlogach, ale też takie puszczanie wodzy i niekontrolowanie niczego, no na pewno nam nie służy. Pamiętam, jak moja nauczycielka kiedyś mówiła o tym, że bardzo często ludzie na przykład idą i tutaj wezmą batona, zjedzą w drodze, później idą, kupią sobie jakiegoś hot doga i zjedzą w drodze i później się dziwią, dlaczego oni ważą tyle i tyle i mówią przecież, że nic takiego nie zjadłem albo nic takiego dzisiaj nie jadłam i zapominamy o tym, że właśnie gdzieś tam w biegu coś zjedliśmy i to jest na przykład już te trzysta kalorii dodatkowe. Także tutaj bardziej kontrola, ale nie taka do przesady. I to, co może nam pomóc, to ograniczyć cukier, of course, nagrałam o tym film, także odsyłam, zawsze odsyłam do tego filmu, bo uważam, że jest mega spoko. Także ograniczenie cukru i wiadomo, to też nie jest tak do stu procent ograniczam cukier, wszystko wyrzucam, co ma cukier w sobie, nawet owoce, bo to też nie jest zdrowe. Pamiętajcie, że owoce, cały pakiet to jest naprawdę turbo zdrowa rzecz, także bez takich chorych jakichś, nie wiem, wymyślanych rzeczy z TikToka, że nie jedz owoców, bo mają w sobie dużo cukru, <laughs> no bez sensu. Ale właśnie takie ograniczanie cukru na co dzień I zwracanie na niego uwagi. To myślę, że naprawdę dużo, dużo wpłynie na nasze zdrowie. Tak samo czytanie tych składów i to też nie musimy ortoreksyjnie na to patrzeć, ale warto zapoznać się ze składem, jak on wygląda i czy aktualnie chcę zjeść coś takiego, czy wolę zjeść coś, co ma ten skład lepszy, bo warto na co dzień wybierać lepsze produkty, które na przykład nie mają w składzie cukru niepotrzebnego i jak mamy ochotę, to ten cukier zjeść, ale nie, żeby to było bazą i stałą po prostu bazą naszego codziennego odżywiania. Także ograniczamy cukry, ograniczanie fast foodów i to, co uważam, że jest spoko, to prowadzenie dziennika, na przykład planowanie sobie posiłków. Ja robię coś takiego, bo też zależy mi na tym, żeby mój organizm funkcjonował dobrze i tak jak Wam mówiłam, ja jestem fanatyczką, jeżeli chodzi o kontrolę mojego życia, tego co jem i wszystkiego dookoła, więc ja lubię sobie to kontrolować, ale też muszę kontrolować to, ponieważ w innym wypadku po prostu mogłabym czegoś nie dojeść albo czegoś bym nie zjadła, ominęłabym jakiś posiłek, więc to nie jest tak w stu procentach, wiadomo, jakieś przekąski, które są ok, no to nie wpisuję tak wszystko co do grama, ale warto na przykład sobie napisać, ok, na śniadanie zjem to i to, na obiad dzisiaj sobie to i to zaplanuję, a na kolację zjem taki posiłek. I już wiem na przykład, na co zwrócić uwagę, jak idę do sklepu, czego potrzebuję, żeby mieć coś z czego zrobić, albo po prostu, żeby też, jak wychodzę do pracy, żeby sobie to zapakować do pracy, bo później na przykład zapominamy, nie jemy przez cały dzień i później wracamy do domu i napadamy na wszystko, co jest w lodówce. Więc też, żeby zapobiegać takim sytuacjom, warto po prostu sobie wszystko zaplanować. I niektórzy mają to po prostu w głowie i planują, co jutro zrobię na obiad, co jutro zrobię na kolację, a niektórzy, tak jak ja, planują to trochę bardziej i faktycznie już sobie to wypisują, bo po prostu ja lubię mieć to pod kontrolą. No i teraz już uczę się tego takiego puszczania wodzy czasami i wychodzi mi to, uważam, całkiem spoko, bo czuję się z tym coraz lepiej. Prowadzenie dziennika. I to uważam, że też jest spoko, żeby sobie na koniec tygodnia na przykład zerknąć, jak to wszystko u mnie wygląda, jeżeli chodzi o zdrowie. Czy miałam aktywność w tym tygodniu, więc aktywność i uważam, że takie dwadzieścia trzydzieści minut w ciągu dnia będzie super sprawą i naprawdę jest tyle możliwości aktywności, którą możemy zastosować u siebie. To nie jest koniecznie bieganie, ani nic z tych rzeczy. Naprawdę już spacer dwudziestominutowy jest czymś, co poprawi nasze krążenie, wpłynie bardzo dobrze na naszą głowę i uspokoi nas. Więc jakaś aktywność, która po prostu jest pod nas dostosowana, nie trzeba stosować niczego, co ktoś nam nakazuje. W moim przypadku jest to pilates. No i nawet takie rozłożenie maty i włączenie sobie filmiku pilates dwadzieścia minut Coś wspaniałego. Nie trzeba naprawdę iść do żadnego studia, nie trzeba wydawać pieniędzy, bo powiem Wam szczerze, że te wszystkie studia pilatesu czy właśnie reformery są turbo drogie. I tak, wiadomo, czasami warto sobie iść i żeby ktoś nam poprawił postawę, żeby zwrócił nam uwagę na rzeczy, których sami nie dopilnujemy, więc czasami warto iść, ale też codziennie warto praktykować to, co już umiemy, czego się nauczyliśmy, no i po prostu, żeby to codziennie wykonywać, bo nic nie da nam takich efektów, jak jakaś rzecz wykonywana codziennie. Nawet dwadzieścia minut codziennie będzie dla nas o wiele lepsze niż jedna godzina tygodniowo w studio pilatesu. Więc spokojnie pilates możecie robić codziennie. Jest to budowanie siły funkcjonalnej, czyli takiej, która jest nam potrzebna do codziennego funkcjonowania, jak dźwiganie zakupów, zabawa z dzieckiem, które też trochę waży, więc trzeba je dźwigać. Więc to są takie rzeczy, które codziennie nam ułatwiają funkcjonowanie. No i to są te ćwiczenia, które należy po prostu czasami wykonać, żeby żyło nam się lepiej i żeby nasz organizm lepiej funkcjonował. Także tutaj ja jestem totalnie za pilatesem, ale nie namawiam. Może to być joga, może to być jakaś inna aktywność, która sprawi, że trochę się porozciągacie, trochę poruszacie części ciała, które nie są ruszane na co dzień, kiedy siedzimy przed lapkiem albo wykonujemy jakąś inną pracę. Więc jakaś aktywność, która dobrze na nas wpłynie i taką, którą my przede wszystkim polubimy i chcemy wykonywać z chęcią. Bo tak samo jeżeli chodzi o pilates, mówię o tym, bo to jest taki przykład, który ja znam, no to słuchajcie, to nie chodzi o to, że musimy wyciskać tak, że już nie mamy oddechu. To nie o to chodzi. Tu chodzi o to, żebyśmy my potrafili przy tym ćwiczeniu spokojnie oddychać. I ja też zawsze powtarzam, że tutaj nie wyciskamy i to nie o to chodzi, że już na ostatnim wydechu robicie jakąś, jakieś ćwiczenie, tylko chodzi o to, żeby te ćwiczenia robiło nam się z przyjemnością, z taką swobodą. I jak już nie dajemy rady, no to koniec, kilka chwil oddechu i wchodzimy w ćwiczenie z powrotem. I o takie ćwiczenia mi chodzi, o takie, które są dla nas naturalne. Nawet jeżeli macie ogród, to pójść sobie popracować do ogrodu. No po prostu marzę o czymś takim, żeby kiedyś mieć ogród i mówić, idę dzisiaj popracować do ogrodu i na przykład dwie godziny sobie tam mam aktywność. I to już jest aktywność i jako aktywność jest zaliczane, więc takie codzienne czynności, które właśnie poprawiają nasz ruch, uważam, że warto wprowadzić w naszą codzienność i tego się pilnować. Właśnie nie, że o, będę teraz codziennie chodziła na siłownię i takie jest moje postanowienie na początku roku i teraz no postanowienie poszło w niepamięć, więc nie o to chodzi, żeby stawiać sobie jakieś takie rzeczy, które nie są do osiągnięcia albo są bardzo trudne i nie są naturalne dla nas.
Bo wiadomo, że dla takiego normalnego człowieka po pracy jeszcze tyrać na siłownię jest dość ciężko. I tutaj jestem po prostu tego zdania, żeby znaleźć sobie taką aktywność, która będzie dostosowana do naszego lifestyle'u. Kolejny punkt to sen. I tutaj też mówiliśmy o tym w zdrowych nawykach. To, co czasami lubię oglądać na przykład na TikToku albo na Instagramie, to takie dziewczyny, które dają my clubbing i na przykład co robią wieczorną rutynę, albo że ósma godzina już jestem w łóżku i robię swoją pielęgnację i takie rzeczy. Uważam, że jest to właśnie stawianie takiego swojego priorytetu, że co jest dla mnie najważniejsze i że ważniejszy jest dla mnie spokojny wieczór, wyciszenie się, wyspanie się na następny dzień niż wieczorne chodzenie po klubach albo, nie wiem, picie wieczorem alkoholu, bo to na pewno nie jest dla nas najzdrowsze, więc takie stawianie sobie swoich priorytetów, co jest dla mnie ważniejsze, bo wiem, że dla niektórych ważne są relacje z ludźmi i takie relacje, które są właśnie wieczorami, żeby się totalnie odciąć i wyluzować. Dla mnie to nie jest moja forma relaksu, więc wolę, żeby naładować swoją baterię, spotkać się z kimś z rana albo w południe i pogadać jakiś taki deep talk, coś, co będzie dla mnie miało większą jakość i takie znaczenie, faktycznie co wpłynie na mnie jakoś bardziej pozytywnie i naładuje moją energię na moje kolejne czynności w ciągu dnia, na kolejny tydzień, że będzie mi się chciało bardziej pracować, bardziej coś robić, niż właśnie wyjście wieczorem z kimś na, załóżmy, piwo i nachlać się, potem iść spać i później, wiecie, wstajecie tacy wymęczeni, więc tutaj stawianie takich swoich granic i bardziej stawianie na siebie, że tutaj zależy mi na swoim zdrowiu i bardziej w dłuższym czasie stawiam na ten wypoczynek i żebym każdego dnia była bardziej naładowana energią, a nie wykańczała swoją energię właśnie przez takie zachowania wieczorami. I to uważam, że warto zmienić, jeżeli prowadzicie taki styl życia, tryb życia i zobaczycie, jak jakościowo to wpłynie na wasze funkcjonowanie w ciągu dnia. Kolejny punkt uważam, że jest dość istotny, szczególnie teraz w świecie internetu, czyli ograniczenie dram. I to jest też coś, co uważam, że warto ograniczyć w swoim życiu, takie niepotrzebne dramy osób, których w ogóle nie znamy, które nas nie interesują i które nie są nam totalnie potrzebne, bo ani to naszego życia nie zmieni, ani w ogóle jakaś celebrytka, wiecie, jakieś dramy, które dzieją się gdzieś w internecie albo w telewizji. Jedna rzecz jest taka, która na nas bardzo wpływa i to już jest bardziej takie podejście psychologiczne i oni bardzo dobrze wiedzą, jak to robić, dlatego bardzo często my się na tym łapiemy. I już mówię, co ja zrobiłam, żeby Ograniczyć te dramy, bo nasz mózg działa trochę inaczej i czasami kliknie nam się szybciej, niż pomyślimy, że chcemy to obejrzeć, bo będzie zachęcająca miniaturka, bo coś do nas krzyczy z tej miniaturki, bo jest bardzo clickbaitowy tytuł. Więc to, co ja zrobiłam, kanały typu plotkary, które cały czas właśnie mówią o tym, jaka drama się wydarzyła w internecie w tym tygodniu, albo coś w tym stylu. Kliknięcie nie interesuje mnie to, naprawdę działa. Także jeżeli są jakieś treści, które właśnie klikacie bez zastanowienia, bo ja tak robiłam, ja to oglądałam po prostu, żeby leciało mi w tle. Jestem osobą, która uwielbia, jak coś leci mi w tle, bo pomaga mi to bardziej się skoncentrować na czymś i jestem wtedy też bardziej taka produktywna, potrafię wtedy robić więcej rzeczy, a jak nic mi nie leci w tle, to jakoś tak nie potrafię się skupić. I, i tak działa mój mózg. Wiem, że na przykład mój Michał tak nie ma i on musi mieć totalną ciszę i albo ogląda jedną rzecz, albo robi drugą rzecz. Ja właśnie uwielbiam słuchać sobie czegoś w tle i na przykład montować coś, albo obrabiać zdjęcia przy tym. Relaksuje mnie to i sprawia, że jestem bardziej produktywna w tym, co robię i potrafię zrozumieć to, co jest w tym tle i też skupić się totalnie na tym, co robię. Także tutaj muszę mieć połączone te rzeczy i uwielbiam słuchać różne właśnie podcasty czy audiobooki w tle. Nawet jak idę na spacer, to też cały ten klimat pobudza moją wyobraźnię i jestem w stanie bardziej wyobrazić sobie na przykład jakieś sceny w książce, bo moja wyobraźnia jest naprawdę bogata, więc jak jeszcze dodaję do tego cały klimat spaceru i gdzie spaceruję po lesie i słucham książkę, to naprawdę działa na mnie idealnie. Ale tutaj właśnie jest to ważne, żeby wybierać odpowiednie treści do tego, co chcemy w ogóle słuchać i do tego, co nas otacza w codziennym dniu i bardziej skupiać się na naszym życiu i na tym, co dzieje się u nas, a nie co jakaś tam celebrytka, której nigdy na oczy nie widzieliśmy, odwaliła, albo że nie wiem, pijana wjechała gdzieś tam, <laughs> albo coś w tym stylu. No, różne są rzeczy. Też uważam, że bardzo dużo osób lubi oglądać dramy, aby poprawić swoją wartość siebie i tak jakby podbudować się, że o, oni mają gorzej, a ja mam lepiej, albo coś w tym stylu, że o Jezu, takie rzeczy się u nich dzieją, to ja mam fajne życie, że tak się nie dzieje. I nie wiem, czy to jest dobre, czy niedobre, ale w każdym razie myślę, że i tak mimo wszystko warto skupić się na sobie i na tym, co się dzieje w naszym życiu i być bardziej takim um, obecnym, uważnym. O, to jest dobre słowo, żeby być bardziej uważnym i cieszyć się z tego, co się dzieje u nas, żeby właśnie spotkać się z naszą ulubioną koleżanką i opowiedzieć jej, co się dzieje u nas, zapytać, co się dzieje u niej i żyć bardziej takimi naszymi ludźmi i tym, co się dzieje w ich życiu i interesować się bardziej osobami, które nas otaczają. Nawet interesować się tymi osobami, które robią coś w internecie, które lubimy oglądać, ale które cenimy sobie i na przykład lubimy vibe, jaki mają, bo ja też oglądam dużo osób, które tworzą vlogi albo takie rzeczy No i chcę zobaczyć, co u nich słychać i lubię ich lifestyle, ale to są też takie osoby, które ja obejrzę i czuję się lepiej, więc też tak jakby zauważyć to, czy ja jak obejrzę jakiś na przykład materiał, to czuję się lepiej, czy czuję się gorzej, czy ta osoba wpływa na mnie lepiej, czy gorzej. No i to jest też kolejna rzecz, którą uważam, że warto zauważyć, że na przykład niektóre osoby mogą być super i mogą być naprawdę bardzo fajne prywatnie, yy, mówię o osobach z internetu, i jakoś tak, jak je oglądamy, to i tak mimo wszystko czujemy się gorzej, albo czujemy, że jesteśmy akurat w takim etapie naszego życia, że niekoniecznie chcę oglądać takie treści. I na przykład dużo jest takich osób, które na przykład starają się o dziecko, coś w tym stylu. To jest taki pierwszy przykład z rzędu. I jakieś inne osoby bardzo publikują dzieci w internecie i pokazują te dzieci i cieszą się tym wszystkim. I wiadomo, to są osoby, które nie robią niczego złego, ale jakoś wpływają na Was tak, że jesteście bardziej smutni przez to, no to też ograniczyć takie treści. To był taki przykład, nie wiem czy dobry, ale wiecie, o co mi chodzi, że jak ktoś wpływa na nas tak, że my czujemy się gorzej, jesteśmy bardziej smutni i nie potrafimy doceniać tego, co już mamy, więc ograniczanie też takich kanałów, takich treści, które są publikowane w przestrzeni publicznej, które wpływają na nas negatywnie i które wpływają na nas tak, że my czujemy się gorzej, a zostać z takimi osobami, z takimi treściami, które sprawiają, że my czujemy się bardziej szczęśliwi, bardziej doceniamy swoje życie przede wszystkim, bardziej potrafimy skupić się na naszym życiu i na tym, co jest dla nas ważne i żebyśmy przede wszystkim byli wdzięczni i praktykowali tę wdzięczność. No i tutaj właśnie przechodzimy do kolejnego punktu, czyli pisanie osiągnięć codziennie. Bo czasem nie zdajemy sobie sprawy, ile już robimy. I to jest też coś, co mi pomogło i ja bardzo często pisałam sobie, to było w ogóle dla mnie żaden problem, wypisać sobie to, co muszę zrobić na kolejny dzień. Ale bardzo rzadko pisałam to, co ja już dzisiaj zrobiłam. I ważne było dla mnie, żeby to wszystko wypisać, ale nie doceniałam tego, ile już tak zrobiłam. I bardzo często na przykład, już tak długo, długo już tak nie robię, ale przychodziłam do Michała i tak siadałam taka, wiecie, niezadowolona i mówiłam, że no nic dzisiaj nie zrobiłam, no po prostu nic, a byłam, wiecie, cały dzień aktywna. I w końcu on tak na mnie patrzy i mówi, czy ty jesteś nienormalna? I wiecie, dziesięć rzeczy potrafił mi wymienić na palcach, które ja już dzisiaj zrobiłam. I mówi, ty zastanów się czasami, że po prostu robisz wiele rzeczy i o nich zapominasz. I usiądź, uspokój się. Więc to jest też bardzo ważne, żeby na koniec dnia, ja to już robię codziennie, Właśnie siadam sobie na łóżku i przed snem wypisuję sobie, co dzisiaj zrobiłam. I mogą być to trzy rzeczy, to już jest naprawdę bardzo dużo, jeżeli uda Wam się jakieś trzy rzeczy zrobić. I to może być, wiecie co, takie proste czynności w ciągu dnia, jak umycie podłogi, zrobienie prania na kolejny tydzień, albo nie wiem, różne takie rzeczy, które były koniecznie do zrobienia, ale cały czas je odkładaliście i to był ten dzień, kiedy to zrobiliście. Albo w ogóle jakieś takie codzienne czynności, które robicie, wypisać sobie, co dzisiaj już zrobiłam, bo na pewno będziecie w stanie wypisać wiele rzeczy, które na co dzień nie doceniacie, nie dostrzegacie w ogóle. I kolejny punkt to praktyka cierpliwości i skupienie się na własnym życiu, słuchanie tego, co nam służy i sprawia, że lubimy nasze życie. No to już, to już poruszyłam w sumie wcześniej, ale ta praktyka cierpliwości. No i tutaj przechodzę już do ostatniego punktu. Wysokie wymagania wobec siebie, <laughs> w cudzysłowie zbyt ambitna. Zbyt ambitna to jest słowo, które ja do jakiegoś czasu uważałam, że jest bardzo negatywne. Ponieważ ja, słuchajcie, bardzo często słyszałam od różnych osób w stosunku do mnie, że jestem zbyt ambitna. I tak mi mówili na przykład moi rodzice czasami, albo pracodawcy mi tak mówili, że ty to jesteś zbyt ambitna. I ja to słowo uważałam za coś złego, że to jest zła cecha. Nie wiem, może ja jestem jakaś inna, ale naprawdę to wywoływało w mojej głowie coś takiego, że nie powinnaś taka być, że w sensie to jest bardzo źle, że ty taka jesteś, że powinnaś to zmienić, nie możesz być taka ambitna, coś w tym stylu, że ja powinnam zmniejszyć swoje wymagania wobec siebie, bo to nie jest dla mnie. Wiecie, coś takiego, że jesteś zbyt ambitna, więc yy, no obniż swoje wymagania. I ja miałam coś takiego w głowie, że ale dlaczego ja nie mogę być taka ambitna, że w sensie, no co ja takiego robię złego, no bo ja chcę coś więcej. To usłyszałam od właśnie mojej pracodawczyni i powiedziała, że jestem zbyt ambitna i po trzydziestce mi to minie. Więc przez wiele lat uważałam, że jest to taka trochę negatywna cecha i że ta zbyt ambitna oznacza, że to może być dla kogoś innego i że powinnam zmniejszyć takie swoje oczekiwania wobec życia, ale nie do końca o to chodzi, jak pewnie dobrze wiecie, to po prostu w mojej głowie było coś nie tak. I to, że słuchacie tego ogólnie, to uważam, że jesteście w podobnym charakterze do mnie i to jest naprawdę super cecha, że chcemy coś więcej, że chcemy być lepszą wersją siebie w tym nowym roku i to jest naprawdę fantastyczna sprawa. Ale tutaj trzeba pamiętać o takim dystansie do tego wszystkiego, o cierpliwości przede wszystkim i to jest coś, czego ja się naprawdę uczyłam przez ten rok, być cierpliwą, bo ja potrafiłam właśnie mieć potem taką frustrację, że przecież ja się staram, przecież robię tyle rzeczy, ale wiadomo, że nawet jak naprawdę pracujemy od rana do wieczora, to nie oznacza, że szybko coś osiągniemy, bo jak nie pracujemy efektywnie, no to możemy naprawdę całe życie pracować ciężko, a bez efektu. Więc to, że chcemy czegoś więcej, to, że chcemy być lepszą wersją siebie, nie oznacza, że musimy tak do przesady tego chcieć. I czasami warto zatrzymać się i dać sobie trochę luzu, bo czasami krok w tył oznacza krok do przodu i też pozwala nam być bardziej wytrwałym w naszych takich postanowieniach, w naszym celu Więc no ta cierpliwość, ponieważ później, kiedy nie osiągamy tego, co sobie założyliśmy, możemy wrócić do punktu wyjścia, czyli znowu mówić na siebie, że bo ty jesteś taka beznadziejna, bo znowu tego nie potrafisz zrobić, bo to wszystko nie wychodzi ci, bo ty się nie nadajesz, coś w tym stylu. I to jest właśnie ten powrót do pierwszego punktu, czyli nie mówimy na siebie źle, pilnujemy, żeby nie mówić negatywnie w stosunku do siebie, tylko dawać sobie czas. Okej, widocznie tyle potrzebuję czasu na to i tak jest to mi przeznaczone i być wdzięcznym, bo tak jak powiedziałam na początku, jeżeli nie jesteśmy wdzięczni w tym momencie za to, co mamy, to wszechświat więcej już nam nie da. I dopiero gdy nauczymy się być wdzięczni za to, co już mamy, jacy jesteśmy i że cieszymy się naszymi prostymi dniami, bo o to chodzi przede wszystkim, nie żeby być jakąś super wersją siebie, tylko żebyśmy byli szczęśliwi w naszych codziennych dniach i żebyśmy to życie po prostu mieli i byli uważni w tym życiu, byli obecni, a nie cały czas gonili za czymś, czego oczekujemy od siebie albo od całego świata. Więc o, tutaj jest ta taka uwaga, żebyśmy właśnie byli uważni w tym naszym życiu. Tutaj mamy taki kolejny tip, który mogę Wam powiedzieć, czyli na koniec tygodnia robimy sobie podsumowanko, co w tym tygodniu się już wydarzyło, co się stało fajnego. I to jest też właśnie taka praktyka wdzięczności, że zauważam to, za co ja jestem wdzięczna i na pewno będziecie mieć bardzo dużo, dużo takich rzeczy, za które możecie być wdzięczni w tym tygodniu, które się wydarzyły. Dajcie w ogóle znać, czy są już jakieś wasze osiągnięcia tegoroczne, bo jestem pewna, że każdy z nas naprawdę tyle już osiągnął w tym roku, a czasami nie jesteśmy w stanie tego zauważyć, bo od razu wymyślamy sobie kolejne jakieś rzeczy, które chcemy osiągnąć. Także to jest nasza praktyka wdzięczności. Możecie napisać mi w komentarzach, co osiągnęliście w tym roku, tak żeby się podzielić tutaj z nami wszystkimi i myślę, że to będzie naprawdę takie doładowanie do naszej energii i sami zauważymy, że naprawdę dużo już się wydarzyło i nie powinniśmy być wobec siebie tacy surowi przede wszystkim i doceniać to, co już po prostu mamy i robimy na co dzień i jakimi osobami jesteśmy przez te wszystkie lata. I to w sumie wszystko, jeżeli chodzi o takie nasze podpunkty, jak stać się lepszą wersją siebie w tym nowym roku, czyli po prostu cieszyć się swoim życiem i być taką osobą, która jest spokojna przede wszystkim, sama ze sobą, nie wymaga od siebie nie wiadomo czego, nie zakłada takich super jakichś założeń, że muszę zrobić tyłek, muszę być jakaś wysportowana, muszę nie wiadomo jak wyglądać, albo tak samo z tymi włosami, wiadomo, że warto robić różne rzeczy, które polepszają nasze samopoczucie, ale też warto doceniać już to, ile zrobiliśmy, ile wkładamy w codzienne nasze życie i tak być taką wdzięczną za to, co już jest i pielęgnować to, co chcemy, aby było. Tak, także to tyle. Dajcie znać, co myślicie, a ja się z Wami żegnam. Dziękuję za kolejną pogadankę. Buziaki i widzimy się w kolejnych vlogach i ciao, ciao.